Witam wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam na kolejny odcinek z lotów narciarskich. Znajdujemy się na półmetku rywalizacji, jeszcze mamy 10 konkursów, ale już 10 konkursów za nami. No i tak prezentuje się klasyfikacja generalna, kapitalne występy polskich reprezentantów i lecimy dalej. Dzisiaj Harrachov. Skocznia powiedzmy półrzeczywista, no bo w rzeczywistości ten Harrachov istnieje, no ale wiadomo, że w grze jest powiedzmy odnowiony. W rzeczywistości się sypie ta skocznia. No i charakterystyczne te żółte barierki, te, no nie wiem, obramowanie to całe. No i zobaczmy, pierwszy z naszych Paweł Wąsek. Oczywiście kwalifikacje zapewnione dla wszystkich naszych, bo wszyscy znajdują się w czołowej siódemce, ale oczywiście cała dziesiątka ma zapewnione kwalifikacje, mają duże kół, także fajnie to wszystko wygląda. W końcu dobre warunki, w końcu będzie można sobie dalej polatać, wydaje mi się. No i Piotr Żyła. Metr na sekundę wiatru pod narty w poprzednim odcinku. Może nie było takiego stricte wiatru w plecy, ale był w bok, no ale pamiętamy ten skok Dawida Kubackiego, fenomenalny. Tam troszeczkę mu warunki pomogły, no i ach, świetna odległość na Welingradzie, olbrzymim mamucie. A teraz HS250 to i tak sporo. I zobaczmy teraz na Andrzeja Stękałę. Nie wiem, właśnie tutaj muszę wyczuć tą skocznię, dlatego też między innymi dla mnie są dobre te kwalifikacje, żeby oni mieli te kwalifikacje zapewnione już, bo dla mnie to też jest taki trening. Tutaj już później na przykład na tym Welingradzie też dobrze mi się skakało, jak wyczułem obiekt. I Dawid Kubacki, no pamiętny skok Dawida, tutaj raczej tego nie powtórzę, odległości tej nie powtórzę, bo oczywiście mniejsza skocznia. Wysoko leci Dawid Kubacki, Dawid! No, ta czerwona nie jest daleko. Siódme miejsce nie jest źle. Kto tak skoczył daleko? Ryoyu Kobayashi, to jest świetny, w świetnej formie jest Japończyk. I Kuba Wolny, potem jeszcze Kamil Stoch. Walka, walka między Polakami. Kto będzie miał żółtą koszulkę lidera? Krzywe wybicie oczywiście w każdym odcinku musi być krzywe wybicie jakieś. Ale Kuba Wolny złapał, złapał, noszenie czuję, no czułem taki fajny wiatrek pod narty. Trzeba się położyć na te narty, rzeczywiście, żeby poczuć później w drugiej fazie lotu. Jak ma się prędkość, to się poczuje. Oj, słabe wyjście z progu Kamila Stocha za wcześnie. No ale może odleci z tymi warunkami. No nie było źle, jak na takie wybicie i tak nie było źle. 20 miejsce, no dobra, może mogło być lepiej. Najgorszy z naszych lider, <laughs> okej. No i zaczynamy konkurs. Te kwalifikacje, no takie treningowe, no takie, no to najnudniejsze tak naprawdę chyba, co się w tych naszych odcinkach przydarza, ponieważ później mamy też kwalifikacje, no ale już KO i walczymy o rozstawienie. Więc jest troszeczkę ciut ciekawiej i Paweł Wąsek, no niezły skok, 12 miejsce, no powiem wam, że tutaj skaczą daleko. Jest trudniej tutaj uzyskać lepszą pozycję niż ostatnio na Welingradzie. Piotr Żyła, 1,5 metra, prawie było 1,5 metra, chyba źle się wybijam. Nie wybijam się aż tak dokładnie, ale Piotr Żyła leci dobrze, brawo, będzie w czołówce, musi być w czołówce, czwarte miejsce, brawo dla Piotrka. Tak trzeba latać.
Andrzej Stękała, troszeczkę lepsze wybicie od Piotrka. I polecimy dalej. Chyba było dobre wyjście z progu. Zobaczmy na Andrzeja. Wszystko ładnie, wszystko pięknie, pięknie. Andrzej! Czy to będzie pierwsze miejsce? Tak jest! Andrzej Stękała, pierwsze miejsce. Całkiem niezła przewaga, 2,5 punktu. No ale to są małe, w sensie duże odległości, małe różnice punktowe też mogą być i... No to jakby, no dobra, to jest mała różnica punktowa. Wszystko da się jeszcze odrobić, prawda, przeciwnicy? A tutaj zostali nam tylko Polacy. Mogą to odrobić do Andrzeja. Dawid Kubacki skacze świetnie, będzie też w czołówce. Czwarte miejsce, brawo. Jak na razie trzech Polaków w dziesiątce, ale zostały nam jeszcze dwóch. Kuba Wolny i Kamil Stoch oczywiście zakwalifikowało się do konkursu 40, ale w tym drugim konkursie, jako że jest system KO, to się kwalifikuje 50, więc też takie urozmaicenie. Kuba Wolny, ładnie to wszystko wyglądało, Kuba Wolny, ale spadł, no właśnie zgasło, ponieważ było, ale też nie miał dobrych warunków. Troszeczkę ten wiatr zeżał, ale nie można pasywnie wyjść z progu. Kamil Stoch, zobaczmy, no te warunki niezłe, niezłe wyjście z progu też może musi być, no i było. Kamil Stoch, chociaż nie leci aż tak wysoko, ale może złapie, złapie, no nie, no nie złapał, no powinien być w czołówce. O, 16 miejsce, no ale małe, małe różnice punktowe. Trzech Polaków tutaj pod rząd i trzech Polaków mamy w czołowej dziesiątce. Andrzej Stękała prowadzi, to nas musi cieszyć i nas cieszy oczywiście, przynajmniej mnie. 240 metrów Paweł Wąska, dobra, przyzwoita odległość, no ale 18 miejsce. Trzeba powalczyć o czołową dziesiątkę. Nie wiem, czy niezbyt pasywnie. Paweł Wąsek, ładnie, teraz ładnie, teraz bardzo ładnie, ależ pięknie, ależ daleko, ależ daleko, ależ daleki skok to był Pawła Wąska, 253,5 metra, ależ on to zrobił, ależ on to zrobił, najdłuższy skok tego konkursu. Paweł Wąsek z 18 miejsca, to będzie na 100%, jestem tego pewny. Czołowa dziesiątka. I Kuba Wolny po Pawle Wąsku. Zobaczmy, Paweł Wąsek świetnie, nienaganna technika. Kuba Wolny też leci dobrze, ale nie aż tak daleko jak Paweł, ale będzie. Drugie miejsce musi być, tak jest. I dwóch Polaków na dwóch pierwszych miejscach, ale 1/10. Kuba Wolny wygrał z Piusem Paszkę. I Kamil Stoch. 16 pozycja to jest dosyć zaskoczenie, zaskoczenie. Słaba pozycja jak na Kamila. Oj, też jakoś nie... No nie wyśmienicie się jakoś wybił tak poprawnie, ale no nic wielkiego, fajerwerków tu nie było. Czwarta pozycja, w czołowej dziesiątce Kamila Stocha nie zobaczymy, no ale Paweł Wąsek, no tutaj wyprzedził Jan Herl Pawła, ale Paweł Wąsek już będzie na pewno w czołowej dziesiątce i Piotr Żyła. 244 metry w pierwszej serii, dobre wyjście z progu Piotrka. Ładnie, ładnie, Piotr Żyła będzie daleko, ale czy na prowadzenie? Zobaczmy, tak jest, 250 metrów i wygrał z Janem Herlem, brawo dla Piotra. To będziemy mieć na pewno będziemy mieć podium Na podium będziemy mieć Polaka, Dawid Kubacki. O, słabo, słabo Dawid, ale może jeszcze wyratuje ten skok. Zobaczmy nisko nad zeskokiem Dawid Kubacki, ale wyratował! Ależ wyratował, miał też dobre warunki i trzecie miejsce z takiego wyjścia z progu. No, brawo dla Dawida, to jest właśnie to doświadczenie. No i Andrzej Stękała, 249 metrów, to był najdłuższy skok pierwszej serii. Pierwsze miejsce, czy wygra ten konkurs? Oj, pasywnie, pasywnie było. Andrzej Stękała, Andrzej, leć, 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 jeszcze, jeszcze, no niestety, niestety, a może będzie podium? Ósme miejsce, o, ho, ho, daleko, ale Piotr Żyła wygrywa. Mamy zwycięstwo Polaka, mamy też 5 Polaków w czołowej dziesiątce, wszyscy w 15 się zmieścili. Kamil Stoch utrzymał żółtą koszulkę lidera, no ale w ogóle jeszcze ani razu Kamil Stoch nie wygrał, a już wygrał Jakub Wolny, dwa razy Dawid Kubacki, Piotr Żyła, no i Kamil Stoch 3 razy na podium. Ktoś tu więcej ma? Chyba nie. No 35 punktów przewagi, drugi konkurs w Harrachowie. No i teraz, tak jak mówiłem, mamy konkurs KO, czyli kwalifikacje będą ważne, żeby wylosować nocny konkurs, żeby wylosować teoretycznie, oczywiście teoretycznie, nie praktycznie, bo wszystko się jeszcze może, w sensie wszystko się może zdarzyć w tych kwalifikacjach. O, niby spóźnione, a bardzo, bardzo dobrze leci Paweł Wąsek z takim wybiciem spóźnionym, bo to było spóźnione wyjście z progu. Naprawdę dobrze się ułożył od razu. Piotr Żyła, 76 numer startowy, oczywiście wszyscy w dziesiątce, wszyscy mają awans, no ale warto, tak jak mówiłem, skoczyć. No to te kwalifikacje, no, bo no nie ukrywam, są nudniejsze niż konkursy. Po prostu trzeba to odbębnić i skoczyć po kolei. Andrzej Stękała, zielony kask, niebieskie, jaki niebieski, no taki niebieski kombinezon. Żółte narty Fischera, wszyscy tu mają Fischera, bo taki jest patch graficzny <laughs> wgrany. I Andrzej Stękała ładnie, ładnie ma prędkość, ma wysokość i w okolicach rozmiaru skoczni. Podobne bardzo warunki. Takie jakby, no podobne, troszeczkę nie wiem czy nie w boku, wiatr chyba kręci bardziej niż było, no tak. Troszeczkę zelżał wiatr, Dawid Kubacki. Zobaczmy na Dawida. Były lider klasyfikacji generalnej w lotach. Żółtą koszulkę lidera już miał, Kuba Wolny miał, Kamil Stoch teraz ma. Tak po kolei będziemy przechodzić, zobaczymy kto ostatecznie wygra. Oby któryś z naszych, a nie na przykład Ryoyu Kobayashi. Jakub Wolny. O, teraz ten wiatr w plecy wieje nawet. Nie pomaga, nie pomaga. O, teraz pod narty kręci, bardzo kręci, nie lubię takich warunków. Ponieważ są, powiedzmy no szczerze, że powiedzmy sobie szczerze, że takie warunki są nie fair dla wszystkich. Dosyć niesprawiedliwe. I Kamil Stoch, lider. Ostatni skok w tych kwalifikacjach nudnych. I możemy przechodzić do już ciekawszego momentu tego filmu, czyli konkursu KO. Ale nieźle, Kamil złapał noszenie w okolicach rozmiaru skoczni. No tak, no wiatrek mu trochę pomógł, czwarte miejsce, trzecie, czwarte. Potem Polacy wszyscy są rozstawieni. Kuba Wolny w pierwszej parze, ale najpierw Andre Tande, 234 metry. No i Kuba Wolny raczej nie powinien mieć z tym problemu. Także wszyscy rozstawieni, się z tego powodu cieszę. Dobre warunki, wiatrek pod narty pół metra na sekundę, żeby się utrzymał w powietrzu.
O, Kuba Wolny nie powinien mieć z tym problemu. Złapie noszenie, mam nadzieję. Jest za zieloną linię, spa spokojnie, chociaż myślałem, że ten skok będzie dłuższy. No ale jest na razie w czołówce i oby tak zostało jak najdłużej. Piotr Żyła 228 metrów, Wojciech Sztursa skacze u siebie, Czech. Oczywiście Harrachov, może niektórzy nie wiedzą, jest w Czechach. I Piotr Żyła, ależ ładnie, ładnie, tylko żeby nie spadł, to właśnie troszeczkę spadł, ale też nie miał jakiegoś kapitalnego wiatru pod narty, bardzo mocnego. I Dawid Kubacki, 226 metrów, no CPU jakoś tutaj nie skaczą wybitnie, powiedzmy sobie. O, Dawid położył się na narty, czy złapie noszenie? No tak, troszeczkę inny styl spróbowałem, no ale odległość podobna, więc no jednak tutaj dużo zależy od warunków, jak powieje wiaterek w trakcie lotu. Daniel Szofenik jest dłuższy skok, więc Paweł Wąsek musi się postarać, żeby pokonać Austriaka. O, Paweł, wysoko nad zeskokiem i chyba pokonał, ale tak na styk będzie. Piąte miejsce pokonał, o 5 punktów około. Dawid Kubacki jak na razie najwyżej z naszych i ostatni nie, bo jeszcze Andrzej Stękała, Kamil Stoch z Lovro Kosem. 21 miejsce jak na razie Słoweńca, ale mam nadzieję, że Kamil na spokojnie go pokona. Świetnie leci Kamil Stoch, Kamil, Kamil! To jest skok na pierwsze miejsce, 252 metry, brawo! Najdłuższy skok tego konkursu jak na razie. I Andrzej Stękała, dobre warunki ma. Wiaterku, pozostań tak, bo dobre warunki są. Ach, pasywnie, pasywnie, o, z tego nic nie będzie. Z tego nic nie będzie, chociaż może ten wiaterek troszeczkę mu pomoże. Pomógł i czwarte miejsce, więc to kurde, gdyby było lepsze wybicie, no nawet mógłby powalczyć tutaj z Kamilem Stochem. Kamil Stoch, 3 punkty nad Andreasem Wellingerem i Andrzej Stękała oczywiście, każdy wygrał swoją parę, nie mamy lucky losera. No i tak to wygląda, że Piotr Żyła, najgorszy z naszych po pierwszej serii, 15 miejsce, 239 metrów. No Piotrka to na pewno nie satysfakcjonuje. Tutaj Piotrek chce skakać jeszcze dalej. I Piotr Żyła, no będzie, chyba lepszy skok będzie, świetnie leci Piotr Żyła, ależ czuję noszenie, Piotr Żyła! Czy to był skok za rozmiar skoczni? Chyba tak, 251,5 metra, świetne noty. Oj, to może być czołowa dziesiątka, na razie go nikt nie wyprzedził i Kuba Wolny ostatni przed czołową dziesiątką. Też raczej 11 miejsce go nie satysfakcjonuje, ta odległość też mogła być lepsza. Położył się na narty. Kuba Wolny, czy będzie, czy pokona Piotra Żyłę? No nie pokona Piotra Żyłę, ale będzie w czołówce drugie, trzecie miejsce. Czy będzie w czołowej dziesiątce, czy zakończy konkurs w top 10? Jeszcze nie wiadomo. Paweł Wąsek, ósme miejsce, no tutaj Paweł Wąsek, no niezła pozycja, ale chyba z tego skoku no nie będzie jakiejś wielkiej odległości, też jakieś, no takie przyzwoite warunki, chociaż nic specjalnego. No i ten skok taki nijaki, gorszy nawet niż w pierwszej serii o metr. Dawid Kubacki 244,5 metra.
Szóste miejsce, walczy o podium. Na pewno chce stanąć na podium, bo przecież walczy w klasyfikacji generalnej. Z Kamilem Stochem o żółtą koszulkę lidera, tak samo Kuba Wolny walczy, ale nie ma noszenia. Czuję, nie było on w ogóle noszenia. Wiatr zmienił kierunek i wiał w bok. Nie było, nie było z czego odlecieć. Andrzej Stękała. No zobaczmy, teraz dobre warunki. Oj, teraz tak. Teraz bardzo dobre warunki. Andrzej Stękała. Zobaczmy na Andrzeja. Dobrze, wiatrek powieje mu troszeczkę pod narty i Andrzej to wykorzysta, chociaż troszeczkę za pasywnie, za pasywnie. Ależ ten wiatr ucichł. No naprawdę warunki mieszają i Kamil Stoch 246,5 metra. Wystarczy tyle skoczyć, aby wygrać ten konkurs. Ostatni skok w tym odcinku. Kamil Stoch, pierwsze miejsce po pierwszej serii. Zobaczmy, zobaczmy na Kamila teraz. Tylko żeby mu powiało pod narty. 246,5 metra. Nie ma tej odległości. Fatalne warunki i szóste miejsce. Jest, mamy Polaka na podium, Piotra Żyłę, który z 15 miejsca na trzecie wskoczył. No ale Dawid Kubacki spadł, Andrzej Stękała spadł, Kamil Stoch no jako tako skoczył w tych słabych warunkach, chociaż to... No, porównując skok w pierwszej serii do pierwszej serii, to jest 15 metrów różnicy. No i tak wygląda klasyfikacja generalna. Kamil Stoch utrzymuje żółtą koszulkę lidera. No tak samo wygląda klasyfikacja generalna chyba jak na koniec poprzedniego odcinka. 12 konkursów za nami, 8 konkursów. To jeszcze nie jest koniec. Dalej to będę powtarzać, to wszystko się może zmienić, tutaj wszystko może... To nie musi się rozstrzygnąć, prawda, do ostatniego konkursu. To może się wszystko rozstrzygnąć w ostatnim skoku tej serii, także no jest ciekawie, jest ciekawie. Ja dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę, mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Jeżeli tak, to fajnie, jakbyście zostawili łapkę w górę, zasubskrybowali kanał, będzie mi ogromnie miło. No i to tyle, do usłyszenia do kolejnego odcinka. Cześć!